Hej, hej, witam w kolejnym filmie na tym kanale. Dziś zupełnie inne otoczenie, ponieważ jesteśmy w Miłowie. Już od dawna obiecywałam taki właśnie film z serii Co zrobiłam w Miłowie. No i dzisiaj w końcu nadszedł ten czas, no i będziecie mogli poznać losy znanych z Miłowa rodzin. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od rodziny Ćwirów, gdzie jak widać brud, syf i ubóstwo, no nie zupełnie, bo gotówki na koncie to oni akurat mają, no ale jakieś tam robactwo im się zalęgło. Tak więc ich obecnie w domu nie ma, bo musieli się usunąć w tym czasie, e, aż tutaj zostanie zaprowadzony porządek. Jak widać, już pokojówka przyjechała, listonosze, no i nawet ogrodnicy. Wszystko jest tutaj na miejscu. A my poczekamy, aż domownicy wrócą do domu, no i wtedy dowiecie się, jak potoczyło się ich życie. Mają lokaja, jak widać, wynoszącego śmieci gdzieś poza ogrodzenie do lasu. W tym czasie możemy sobie szybko obejrzeć dom właśnie Ćwirów, ponieważ zaszły tutaj drobne zmiany. Tutaj jeden z pokojów został przekształcony na takie domostwo Aleksandra, który jest obecnie nastolatkiem i jak widać mamy tutaj nowe łóżko z taką pościelą, która wystaje na dywan. No i ogólnie można znaleźć tutaj dużo akcentów związanych z nauką, z kosmosem, czyli tak dość typowo. Aleksander to w końcu bardzo uzdolniona osoba, ma też dużo książek, także jest w czym się szkolić. Z drugiej strony ma on jeszcze stoliczek z komputerem, z taką naklejką z NASA, no bo to by był jego wymarzony zawód i tak sobie tutaj mieszka. Ciekawie prezentuje się tutaj pokój Kasandry, kiedyś był to pokój Mortimera, no ale ten staruszek już nie żyje, no i Kasandra żyje tutaj samotnie pomimo tak dużego łoża. Wszystko ma utrzymane w takiej zielonej tonacji z jakimiś brązowymi akcentami, drewienko tego. Jest trochę luksus, ma tutaj komody na swoje łaszki, ma tam też biureczko z komputerkiem, rośnie jej drzewo w pokoju. Największym zaskoczeniem będzie jednak ten pokój, który jest pokojem jej małej córki, bo tak, Kasandra doczekała się dziecka, ale na razie zobaczcie, ile ona ma tutaj zabawek. Tu jest po prostu w tym pokoju wszystko. Część jeszcze pozostała z okresu, jak jej dziecko było bardzo małe, czyli jakieś tam butelki jeszcze można dojrzeć. No i właśnie w otoczeniu tych wszystkich zabawek dorasta córka Kasandry, Elwirka. Na zewnątrz zorganizowali sobie taki kącik do posiedzenia, są ławeczki, są nawet takie kraciaste maty położone, jest nawet jacuzzi. No i w ramach sentymentu pozostał jeszcze łuk weselny. A jeśli chodzi o parter domu, no to tutaj główny salon, on właśnie przeszedł małą metamorfozę. Tutaj już został wstawiony telewizor, no bo jest to już kolejne pokolenie, nowa generacja. Oni bez takich rzeczy żyć nie mogą. Są nowe sofy, jak i również fortepian, na którym z prawdziwą namiętnością gra Aleksander i jest w tym naprawdę bardzo dobry. No i mają jeszcze takie gigantyczne akwarium. To taka atrakcja. Mamy już całą rodzinkę w domu, więc przejść możemy do opowiedzenia historii, jaka spotkała właśnie rodzinę Ćwirów. Kasandra nie wzięła ślubu z Donem, tak jak było to proponowane na początku rozgrywki. W tamtym momencie po prostu rozeszli się oni do domów, no i ich związek trwał jeszcze jakiś czas, a z tego związku pojawiła się nawet córeczka Elwirka. Tak właśnie wygląda Elwira, czyli skrzyżowanie genów Kasandry i Dona. Obecnie jest ona dzieckiem w wieku szkolnym, no i nie wykazuje jeszcze żadnych większych umiejętności, także zobaczymy później, czy pójdzie ona raczej w ślady matki, czy w ślady ojca. Sama Kasandra zdecydowała się jednak na ślub z Donem w momencie, gdy już była w ciąży.
Ale scenariusz był tutaj wiadomy, nastąpiło porzucenie jej przed ołtarzem. No i oczywiście nie skończyło się to zbyt szczęśliwie dla samej Kasandry. W tym czasie żył jeszcze Mortimer, no i zdążył on pobić Dona za to, co zrobił właśnie jego córce, co niestety odbiło się negatywnie na jego zdrowiu, no i zaczął on mieć problemy z sercem. I taki właśnie był powód jego śmierci. Jak widać, Don dość często pojawiał się w okolicy, on próbował ponownie poderwać Kasandrę, tylko chciał ją wykorzystać i przejąć pieniądze tej rodziny, a kończyło się to zawsze tak samo. Mortimer wdawał się w bijatykę z nim, pomimo tego starczego wieku i jego problemów z sercem, no to naprawdę dziadek trzymał się nieźle. Na potwierdzenie moich słów macie tutaj zdjęcie ze ślubu Kasandry i Dona. Kasandra była wtedy w ciąży, no ale Don niestety nie chciał przejąć takiego obowiązku na siebie. Jak widać, świadkami tego wszystkiego były inne jego kochanki, więc ogólnie zezłościły się na niego wszystkie. No i atmosfera okazała się być dość nieciekawa. Ogólnie Kasandra jest bardzo skupiona na swojej karierze i to jest dla niej najważniejsze. Dziecko, można powiedzieć, wychowuje się samo przy pomocy całej tej obsługi domu, a Kasandra głównie właśnie zdobywa kolejne punkty do awansu, no i praca jest całym jej życiem. Ale w pewnym momencie zapragnęła ona mieć jakąś drugą połówkę w życiu i tym samym doszło do kilku randek, które ustawione były przez cygańską swatkę. Kasandra, jak widać, próbowała. Na przykład dostawiała się do Tobiasza, który prowadzi klub ogrodników. Tak bardzo chciała być ona członkiem. Ostatecznie się to udało, ale nie wiadomo jakim kosztem. A Tobiasz to w ogóle nasz Tobiasz. Mąż Eweliny, kochanek Hanki. To on. Wiem, że wiele osób łączy Kasandrę z Dariuszem i chyba nawet na początku rozgrywki właśnie Dariusz ma jakieś uczucia wobec Kasandry. Ja jednak zupełnie nie poszłam tym tropem i Dariusz został totalnie odrzucony. Jak widać, bardzo się wściekał z tego powodu. No ale serce nie sługa, jak to się mówi. No i Kasandra do Dariusza niczego nie czuła. Co więcej, Kasandra jednak zaczęła czuć coś do własnego lokaja. No i właśnie tak prezentuje się obecnie e, sytuacja życiowa i miłosna Kasandry. Jest ona zakochana w ich osobistym lokaju. Ukrywają się z tym uczuciem, no bo jest to taki trochę mezalians, ale ich uczucie jak najbardziej rozkwita. Proszę, jak ona patrzy na niego z miłością. Kasandra, jak widać, dość elegancko się prezentuje. Nosi takie czarne kostiumy albo jakieś suknie. E, ogólnie jeśli chodzi o tą rodzinę, no to e, oni noszą się na czarno. To jest taki ich znak rozpoznawczy, trochę ala rodzina Adamsów. No i jak widać, mamy tutaj lokaja, Jacka Robaka, jest zauroczenie w jego kierunku. Kasandra jest obecnie wynalazcą e, i uzyskała ona już w tym momencie taką stację badawczą i ona umiejscowiona jest na piętrze domu, także chodzi sobie tam i doskonali się jeszcze dodatkowo. E, tak prezentuje się z kolei Aleksander, jest jeszcze nastolatkiem przez następne dwie doby. Ogólnie prymus w szkole, uczy się naprawdę bardzo dobrze, a dodatkowo jest on także laborantem. E, tutaj właśnie siostra załatwiła mu posadę, no i szkoli się on już od najmłodszych lat, żeby stać się również specem w tej dziedzinie. No i jest on niezwykle kreatywny, dla niego są wszystkie e, instrumenty muzyczne w tym domu, e, ponieważ potrafi grać na wszystkim, pięknie mu wychodzi. Chodzi też do szkoły prywatnej, oczywiście. Z ciekawostek można powiedzieć, że przyjaźni się on bardzo dobrze z Niną Caliente.
No i tutaj jest pewien pomysł na związek pomiędzy nimi. Kolejną znaną rodziną jest rodzina Przyjemniaczek. No i z pewnością będę mieć tutaj dużo do powiedzenia. Przede wszystkim na pierwszy rzut oka widać, że zmienił się ich dom. Nie była to do końca moja decyzja, ponieważ w tamtym domu doszło do pewnych nieprzyjemnych sytuacji, musieli oni go opuścić, a do tego domu nie zdążyli się oni jeszcze dobrze wprowadzić, dlatego też nie jest on urządzony i nie mam wam tutaj nic do pokazania. Opowiedzieć mogę wam jednak ich historię. Mamy tutaj widok na naszą piękną, szczęśliwą rodzinkę, w której to doszło do scen niczym z polskiego serialu. No ale zacznijmy od początku. Po pierwsze, małżeństwo przyjemniaczków wcale się nie rozpadło. Daniel zaprzestał zdrad. Co prawda jeszcze jakieś uczucia mu tam się głęboko w sercu zagnieździły wobec Kaśki pokojówki, jednak to miłość do Marysi zwyciężyła, odnowili oni ślub i ogólnie doszło do kilku sytuacji w ich życiu rodzinnym, które spowodowały, że ta dwójka ponownie się do siebie zbliżyła. Po pierwsze, Marysia utraciła pracę i było to dla niej bardzo traumatyczne przeżycie. W tych ciężkich chwilach był z nią właśnie Daniel, który cały czas ją pocieszał. No a jakby tego było mało, jakby ta rodzina miała za mało zmartwień, Liliana kilkukrotnie uciekała z domu. No i w tych chwilach rodzina trzymała się blisko siebie, trzymała się razem, byli dla siebie takim wsparciem. No zwłaszcza rodzice, którzy to zdecydowanie chcieli, żeby córka powróciła do domu, no i żeby ich życie stało się normalne. Widzimy tutaj sceny codzienne z życia tej rodziny. Niegdyś właśnie tak to wyglądało. Codzienne kłótnie, obrzucanie się wyzwiskami, wylewanie na siebie wody. Liliana uciekała zawsze w nocy, kiedy rodzice kładli się już spać. Tutaj mamy załamanego wręcz Daniela, który próbuje właśnie odszukać córkę, wydwania do wszystkich znajomych, czy ona przypadkiem u nich się nie ukrywa. Ostatecznie Lilianę za każdym razem przywoziła policja z powrotem, znajdywali ją w różnych miejscach, zaszywała się na miłowskich melinach. No a Daniel nawet prosił ją o wybaczenie, żeby tylko córka powróciła do domu. No i obiecywał, że już nigdy więcej nie będzie dochodzić do żadnych kłótni, do żadnych zdrad z jego strony. I tego też dotrzymał. Liliana co prawda powróciła do domu, jednak jej charakterek nie został jeszcze wtedy utemperowany. Niestety pałała ona czystą nienawiścią do swojej siostry Angeliki, no i postanowiła ona przeprowadzić taką osobistą zemstę, podrywając jej chłopaka. Widać tutaj właśnie flirty pomiędzy nią a Damianem. Angelika była naprawdę wściekła, a Lilianę cała ta sytuacja mocno bawiła. No i cała nienawiść Liliany w stosunku do swojej rodziny skumulowała się na jednej osobie, właśnie na siostrze bliźniaczce, przez co cały czas dochodziło w domu do bijatyk. No i obrywało się głównie Lilianie. Sytuacja jednak odwróciła się o sto osiemdziesiąt stopni i Liliana wyrosła ze swojego buntu nastoletniego. Przeprosiła ona rodziców, przeprosiła ona nawet swoją siostrę bliźniaczkę. Wyjaśniła wszystkim, że zachowywała się tak ze względu na właśnie sytuację rodzinną, ze względu na wszystkie rzeczy, które działy się w domu, no i przez to, jak sama była traktowana, ale chce się bardzo zmienić. W tym czasie jednak to Angelika zaczęła unikać rodziny. Stała się ona bardzo negatywnie nastawiona do rodziców, a już przede wszystkim do siostry. Zaczęła urządzać nocne imprezy w domu, no i sprowadzała sobie roznegliżowane koleżanki, które ponownie starały się poderwać jej ojca.
Prowadziła ona typowo do dram rodzinnych. W tym momencie to Angelika stała się tą złą siostrą, mimo że pozornie była ona tą biedną, pokrzywdzoną, małą Angelisią. Za to, że straciła ona swojego chłopaka Damiana, postanowiła również zemścić się na siostrze bliźniaczce i odebrała ona jej Szczepana. Doszło przy tym do wymiany partnerów pomiędzy siostrami. Liliana ogłosiła oficjalnie, że zamierza być w związku z Damianem, a Angelika w tym czasie zajęła się Szczepanem. Jak widać, w Lilianie zaczęła zachodzić także przemiana wizualna, zaczęła ona zapuszczać swoje włosy. W tym czasie Daniel zdążył już się pozbyć Kaśki pokojówki. Przychodziła teraz kobieta nieco mniej atrakcyjna, za którą on nie miał zamiaru się w ogóle zabierać, bo swoją małżonkę to nosił on na rękach. Sama Liliana wygląda obecnie w ten sposób, włosy są już całkiem sporej długości, no i nie wygląda ona zupełnie jak tamta dziewczyna, która uciekała z domu. Stała się ona już dorosłą osobą i jak widać miłość z Damianem rozkwitła po prostu pod niebiosa. Już nie widzą oni świata poza sobą. Jeśli chodzi o kontakty rodzinne, no to są one w dalszym ciągu nieco skomplikowane. Ostatnio doszło także do ostrej wymiany zdań pomiędzy matką a córką ponownie. E, czy Liliana pozostanie w tym domu, czy też zdecyduje się na odejście i życie na własną rękę? Czas jeszcze pokaże. Ma ona również dość pokaźny konflikt z Zosią. Nie wiadomo z jakiego powodu, ale jest ona określana przez nią jako wróg numer jeden. Liliana rozpoczęła także pracę w sklepie muzycznym, no i to jak najbardziej pasuje mi do jej charakteru. No a owy Damian nawet się do niej przeprowadził. Tutaj mamy jeszcze wygląd naszej Angeliki, która to w dalszym ciągu pozuje się na grzeczną i ułożoną dziewczynkę. Ona nie jest niczemu winna. Toleruje ona nawet Damiana w jej domu, no bo co było, to było, stare dzieje, o tym związku to ona już zapomniała. Również jest bardzo mocno zakochana w Szczepanie, ale niestety znielubiła się ona okropnie ze własnym dziadkiem, który to jako jedyny odkrył jej intencje i wie, że taka święta to ona nie jest. Jako grzeczna i ułożona dziewczyna, Angelika stała się również archiwistką i szkoli się na prawniczkę. Powróćmy jeszcze do głowy rodziny. Daniel jest trenerem, ma bardzo dobrą posadę, jednakże marzy mu się urlop i wakacje, bo sobie na to zasłużył przez całe swoje życie. Z kolei Marysia ma nową pracę, jest recepcjonistką w firmie prawniczej, no i właśnie dzięki tej posadzie Angelika znalazła również szybko zatrudnienie. Sama Marysia skupia się dość mocno na pracy i dla niej jest ona o wiele ważniejsza niż właśnie relacje rodzinne. W dalszym ciągu ma ona pewien niesmak co do swoich dzieci, bo zdecydowanie nie tak wyobrażała sobie życie rodzinne. Ze starego domu to oni zdołali uratować tylko obraz. Damian wyprowadził się bardzo szybko z domu, no i miało to związek na pewno z jego ciężkim dzieciństwem, ciężkimi przeżyciami, no bo on w sumie robił wszystko w domu, wyręczał matkę we wszystkich obowiązkach domowych, wychowywał rodzeństwo, pracował jeszcze na ten dom. No i co on z tego miał? Był wiecznie zmęczony, nie mógł się uczyć, był nieukiem totalnym. Nawet doszło do tego, że on stracił ostatecznie swoją pracę, bo też nie pracował wystarczająco dobrze, był wiecznie przemęczony. No i ostatecznie jedyną drogą, która mogła pomóc Damianowi wyjść na prostą w tym życiu, Było zaciągnięcie się do wojska. Jest obecnie poborowym, no i może to nauczy go w końcu dyscypliny. Jeśli już mowa była o Damianie, no to przejść możemy do rodziny biedaków. Rodzina Biedak mieszka w dalszym ciągu w małym domku na obrzeżach miasta, ale całkiem dużo się tutaj zmieniło. Jedyną rzeczą niezmienną w tym domu jest syf i nadużywanie alkoholu. Tak obecnie prezentuje się kuchnia w tym domu, jest mała wysepka, no i nieco bardziej rodzinna atmosfera, meble wymienione, no i ogólnie dom przeszedł mały remont. W korytarzyku dostrzec możemy dużą wieżę stereo, są też szachy, tak więc gotówka została tutaj jak najbardziej wydana. W małym, dobudowanym fragmencie stworzono dodatkowo salon z prawdziwą sofą, co prawda stary telewizor, ale na to trzeba jeszcze odłożyć pieniądze. Na pierwszy rzut oka widać już, że sytuacja materialna rodziny bardzo się polepszyła. Mamy następnie pokój głównej bohaterki, matki Balbiny. Oczywiście motyw panterkowy, który jest dość ściśle powiązany w mojej rozgrywce Balbiny. Zaraz dowiecie się dlaczego. Syf, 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 to już nie będziemy o tym wspominać, jak widać nawet woda nie wypuszczona z wanny. No ale łazienka także przeszła ogromną metamorfozę. No i mamy najnowsze meble łazienkowe, biało-czerwone. Na takie rzeczy to już poszły grube gotówki. Jak widać są tutaj rozstawione suszarki do ubrań, wiszą najnowsze lewisy, także naprawdę coś tutaj się zmieniło w tym domu. Na końcu jeszcze pokój chłopaków, bo tutaj mamy jeszcze dwójkę dzieci w tym domu, no i oni również mają swój wyremontowany kącik, nawet bajkowy regał na książki, coś po prostu pięknego. Tak wygląda najnowsza wersja Balbiny Biedak. Czy wieje od niej biedą? No już chyba nie tak bardzo, no bo jak widać fryzjer był, makijaże nosi, eleganckie ubranie. Mój pomysł na Balbinę z pewnością Was zaskoczy. Balbina była jak dla mnie stylizowana na trochę taką lalkę Barbie, która w dodatku nie potrafi wytrzymać bez faceta. Jak wiadomo, okoliczności śmierci jej pierwszego męża były dość niejasne, nie do końca wyjaśnione i z tego powodu moja Balbina wyewoluowała na czarną wdowę. Balbina dość szybko, będąc jeszcze w ciąży z trzecim dzieckiem swojego pierwszego męża, zaczęła flirtować z nowym mężczyzną. Ten nieszczęśnik bardzo się w niej zakochał, no i chciał on być ojcem dla jej dzieci, nawet dla tego dopiero co narodzonego. Jak widać, Kazik, bo tak miał na imię, był bardzo zaangażowany w swoją nową rolę, zajmował się dzielnie noworodkiem, no i chciał nawet sprowadzić na dobrą drogę Damiana. Sam również pracował, więc od razu zaczynał oddawać pieniądze Balbinie, ale niestety ostatecznie podzielił on los pierwszego męża Balbiny. Po raz kolejny niewyjaśnione okoliczności, niejasna sprawa. Czy Balbina miała coś z tym wspólnego? Zwłoki po Kaziku jeszcze nie zostały wyniesione do ogrodu, a Balbina już zapoznała sobie kolejnego partnera i był to tym razem Marek. Marek również stracił głowę dla Balbiny, no i zdecydował się zamieszkać z nią, no i tym samym dać jej dostęp do całego konta bankowego. Marek w dalszym ciągu jest mieszkańcem tego domu, jeszcze się uchował, ale jak długo, tego akurat nikt nie wie. Zakochany jest do szaleństwa w tej Balbinie, no i zupełnie nie podejrzewa, że Balbina miała już dwóch mężów i oboje zaginęli w niejasnych okolicznościach. Jest on szefem jakiegoś projektu, ogólnie dobrze stoi on finansowo, a jako że jeszcze kilka dni pracy przed nim, no to Balbina chyba czeka na tą gotówkę.
Jeśli chodzi o samą Balbinę, no to nie ma ona żadnej pracy, ona liczy po prostu na pieniądze kolejnych kochanków. Nie chce już mieć więcej dzieci, więc dobrze się zabezpiecza. Jej drugi z kolei syn, czyli Błażej, jest obecnie nastolatkiem, no i chce on poniekąd pójść w ślady matki, bo romansowanie to to, co mu się totalnie marzy. Obecnie chodzi on do szkoły, dobrze się uczy, a przy tym przynosi wodę, czyli po prostu kariera sportowa to jest to, co stoi przed nim otworem. No i najmłodszy synek jest to Wojciech, dziecko w wieku wczesnoszkolnym, jest najbardziej związany z Markiem, no i traktuje go w sumie jak ojca. Warto jeszcze zaznaczyć, że Balbina ma już dobry kontakt ze swoimi synami, oprócz pierwszego Damiana, który jak najszybciej ulotnił się z domu, ale z kolei taki Błażej czy Wojciech, no to już bardzo kochają matkę, mają dobry kontakt ze sobą, no i nawet nie dopytują się, jeśli kolejni mężowie zaczynają znikać. Następnie zajrzymy do domu marzycieli. Dariusz początkowo mieszkał ze swoim synem Szczepanem i żywił uczucia do Kasandry, a teraz? Oczywiście zaczniemy od domu. Jest tutaj sypialnia Dariusza z takimi fantazyjnymi kwiatami, oczywiście jego projektu. No i jak widać, Dariusz doskonali się w swoim malowaniu. To zdecydowanie jest jego pasja i całe życie. Ma on przeróżne dyplomy. No i co więcej, uczynił on z tego dochód. Mają oni całkiem nowoczesną łazienkę, w której znalazło się miejsce nawet na pralkę. Pokój Szczepana jest, można powiedzieć, nieco egzotyczny. Mamy tutaj łóżko z bambusa. Jeśli chodzi o dekorację, to znalazł się także taki słomiany hipopotam. No i nawet na ścianie zawisł obraz, portret Angeliki. No bo to w końcu ona okazała się być miłością jego życia. Na dole zaskoczenie, ponieważ zamiast typowego salonu jest tutaj coś, co wygląda raczej jak poczekalnia, ale to miejsce stało się głównym centrum biznesu Dariusza. W tym miejscu można bowiem zakupić jego obrazy. W tym momencie wszystkie obrazy zostały już wyprzedane, więc ściana jest pusta, ale normalnie znajdują się tutaj przeróżne obrazy autorstwa Dariusza. Co więcej, Dariusz w tym momencie zaczął już rozszerzać swoją działalność i oferuje on portrety na zamówienie, stąd właśnie ta mała sztaluga w salonie. No i tutaj można od zaraz zamówić sobie własny portret albo karykaturę. No i właśnie za schodami Dariusz ma kasę specjalnie ukrytą, żeby nie było widać, jak się wejdzie od razu do domu. Wiadomo, włamywacze te sprawy. No i dość prosta, klasyczna kuchnia. Tutaj za wiele czasu oni nie spędzają. Jedzą głównie jakieś gotowce. Dariusz, jak widać, no typowy artysta, trzydniowy zarost, włosy coraz dłuższe, no bo taki ma styl. No i już dziś będzie on staruszkiem. Niestety postarzał się on bardzo szybko. Tak jak już dzisiaj wspominałam, nie ma on już żadnej relacji romantycznej z Kasandrą. To uczucie już dawno odeszło w niepamięć. Z kolei poprawił mu się stosunek do własnego syna. Zaczęli się dobrze ze sobą dogadywać, mają teraz dobry kontakt i żyje im się wspólnie bardzo dobrze. Szczepan nawet pomaga ojcu w momencie, gdy nie ma nic lepszego do roboty, no bo oczywiście on najpierw się uczył, a teraz już chodzi do pracy. Jednakże wracając do Dariusza, sprzedał on swój dom, w którym mieszkał wcześniej ze Szczepanem i tym samym przeprowadził się do nowego domu, w którym zrobił sobie właśnie kącik e, z taką jakby galerią własnych obrazów. No i cóż, znalazł on sobie dziewczynę.
Jest nią Magdalena Nietoperz, taka blond piękność, o wiele młodsza od niego, wiekiem bardziej pasuje właśnie do Szczepana niż do Dariusza. No i jak widać, e, sytuacja finansowa jest również bardzo dobra tutaj. To jest na przykład Janka Chorągiewka w tej wersji. E, tak prezentuje się obecnie Szczepan, także niezły przystojniacha z niego się zrobił. No i tak jak już było wspomniane, jego dziewczyną jest teraz Angelika, a nie Liliana. Jednakże no podoba mu się też teściowa przyszła i z tego powodu on woli nie mieszkać w tym domu, żeby go nie kusiło. Ogólnie no on leci na baby wszelkiego rodzaju. Rozpoczął już pracę krawężnika, ponieważ stał się on osobą dorosłą, poszedł właśnie do pracy. Szczepan miał początkowo dość burzliwy charakter i dlatego właśnie dobrze dogadywał się z Lilianą, ale on się później uspokoił, później ten cały związek z dwoma siostrami naraz, ostatecznie wybrał Angelikę. Czy to na dobre mu wyjdzie, nikt tego nie wie, to okaże się z czasem. W tym momencie zobaczyć możecie jeszcze początki Dariusza z Magdaleną. Tak nieśmiało przytulali się na trawie za domem, żeby nikt ich nie widział. Widać było tylko nogi, a nogi mogą należeć do kogokolwiek. Tutaj możecie zobaczyć przykładową pracę Dariusza. Jest to właśnie portret wykonany na życzenie. Jak widać, klient bardzo zadowolony. No i ogólnie trzeba powiedzieć, że to za sprawą Szczepana ojciec stał się szczęśliwy, no bo to on e, bardzo dążył do tego i namawiał zresztą go, e, żeby związał się z Magdaleną. Dariusz miał cały czas wątpliwości, no bo ona taka młoda, no ale jednak postanowił ją zaprosić do siebie, no i wprowadziła się w końcu dziewczyna. No i tak właśnie Dariusz sobie tutaj pracuje, robi teraz portret na życzenie takiej Janki. No i powróciła już Magdalena, także można ją oficjalnie przedstawić. Magdalena Nietoperz, chyba całkiem znana N P C-ówna, straciła głowę dla Dariusza, a z zawodu jest ona generałem, także całkiem poważna posada tutaj. No i jak widać, jest ona bardzo młodziutką osobą, no ale miłość trafiła ich niczym piorun z jasnego nieba, no i tak już zostało. Przechodzimy następnie do domu sióstr Kaliente. Jak widać, mieszkają one nadal w tym samym miejscu. W środku także niewiele się zmieniło, ponieważ nie dysponują one żadnym majątkiem. No ale w końcu Dina była niegdyś z Mortimerem. Jak potoczył się ten związek? Tak wygląda obecnie Dina, taka trochę zmęczona życiem Solara, której niestety nie udało się namówić Mortimera na ślub. Staruszek bardzo dzielnie bronił swojego majątku, no i nawet Dinie nie udało się niczego wskórać. Oświadczyn nie było, ślubu zatem również. Ale Dina ma swój pomyślunek w głowie i ona wie, że faceta złapać można jeszcze na dziecko. No i tak też się stało. Okazało się, że Dina bardzo szybko zaszła w ciążę. No i nawet w obecności Mortimera odbył się poród. Staruszek ogólnie był zadowolony, cieszył się, że jego dzieci mają dodatkowe rodzeństwo, ale jak wiadomo, szybko umarł. No a sama Dina myślała, że ze względu na narodziny dziecka dostanie ona jakiś pokaźny majątek. Niestety nie otrzymała prawie nic. Jak widać, stan ich konta jest bardzo niewielki. E, ogólnie Dina ma bardzo duży żal do swojego dziecka, że no niestety jej plan się nie powiódł, e, więc zupełnie ona się nim nie przejmowała, nie dbała o nie, no i całą opiekę nad noworodkiem przejęła jej siostra Nina. Jak widać, ich dom nadal jest w stanie takiej, powiedzmy, rudery, no bo Dina normalną pracą się nie pała. Najpierw był plan z Mortimerem, niestety zakończony fiaskiem, a teraz ma ona kolejny pomysł na życie. Zyskała ona już brązową rangę kosmetyczki, jak i również sprzedawcy.
produktów do włosów, no i otworzyła ona taki salon fryzjerski w domowym zaciszu. Jak widać, ma ona również kilku klientów, przede wszystkim marzyciele do niej przychodzą i ona im wciera różne takie wcierki i odżywki, żeby im te włosy coraz bujniej rosły. I jeśli już była mowa o córeczce Mortimera i Diny, to jest to Linda. Tutaj również imię dopasowane do sióstr Caliente i ich pochodzenia. Dina już nie kocha Dona, dowiedziała się ona o wszystkich jego zdradach, no i ostatecznie zrezygnowała z tego związku. Obecnie jest samotna, przyjaźni się jednakże z Balbiną, więc nie wiadomo, dokąd ją ta przyjaźń zaprowadzi. Nina z kolei to ta bardziej porządna siostra, jak się okazało. Jak widać, nawet w tym momencie sprząta ona po dziecku, no i bardzo zajmuje się Lindą. W dodatku utrzymuje ona praktycznie cały dom, no bo chodzi do normalnej pracy. Jest ona sprzedawcą w sklepie muzycznym. Zajęcie być może nie jest szczytem jej marzeń, no ale nie jest to osoba wykształcona, więc czego oczekiwać? Przynajmniej ma ona jakąś stałą pensję, no i w jakimś stopniu mogą one opłacić rachunki. Jeśli chodzi o jej miłości, no to nadal pała ona dużym uczuciem do Dona, no i wierzy skrycie, że ich drogi jeszcze się zejdą. Mieli oni też włamanie, także no kolejna nieciekawa akcja w tym domu. U nich po prostu jak już coś się nie uda, to później leci lawinowo. Przy okazji ćwirów wspominałam także, że Nina bardzo przyjaźni się z Aleksandrem i bardzo prawdopodobne, że dojdzie tutaj do jakiegoś związku między nimi, gdy Olek stanie się troszeczkę starszy. Z zupełnie niewiadomych przyczyn Nina bardzo nienawidzi Magdaleny, czyli żony od marzyciela, ale nie wiem zupełnie, jak do tego doszło. Już od samego początku się dziewczyny nie polubiły. Jak widać, spaliła im się także kuchnia. Jakby tych wszystkich nieszczęść było mało, no to jeszcze mieliśmy pożar w domu. Tak więc można śmiało powiedzieć, że ta rodzina to prawdziwe biedaki. A marzyciel chyba podrywa kolejną blondynę na darmowy portret. No i ostatni dom, do którego zaglądamy, jest to dom największego macho tej gry, czyli Dona Lothario. Nasz przystojniak Don zamieszkał w jednym z bardzo okazałych domów. Wszystko jest tutaj dość nowoczesne, o czym za chwilę się przekonacie. Ogólnie Don pracuje w karierze medycznej i jest on lekarzem w szpitalu, więc zawód bardzo poważany. W przeszłości został on przyłapany na zdradach praktycznie przez wszystkie swoje kochanki, chyba jedynie Nina się uchowała, a tak poza tym żadna z kobiet już nie chce mieć z nim nic do czynienia, oprócz jego wybranki. A tą wybranką jest Kasia Langerak, czyli pokojówka Daniela, która zdecydowała się przeprowadzić do Miłowa, jak i również zaryzykować ten niepewny związek z Donem. Kasia, jak się okazało, bardzo ładnie śpiewa i zaczęła rozwijać swoją karierę właśnie w tym kierunku. Już nie jest ona pokojówką, a właśnie rozwija ona swój talent muzyczny. Jeśli chodzi o sam dom, to jest on całkiem sporej wielkości, aż powiedziałabym za duży jak na dwie osoby, ale jest dość dobrze zagospodarowany. Mamy tutaj po pierwsze sypialnię, jak widać tutaj piękna szafa i taka spadająca paproć. Oczywiście dodatkowa garderoba, no bo to w końcu Kaśka, ona potrzebuje dużo rzeczy. Mają jedną łazienkę urządzoną w takim bambusie, trochę bardziej ekologicznie. Mają też drugą łazienkę, to tutaj z kolei kafle, no i do tego bardzo nowoczesny dwuosobowy prysznic. Jest salon, gdzie mamy piękny zestaw tapczany w kolorze białym, no i do tego obraz z wizerunkiem właśnie naszej Kaśki.
Biało-czarna jest również jadalnia z kominkiem. Tutaj stoi także sprzęt grający w razie jakichś imprez. Niewyremontowana jest u nich kuchnia, jak i kolejna, trzecia już łazienka, która być może całkowicie zniknie z tego miejsca. No i te dwa pomieszczenia są przeznaczone do samodoskonalenia siebie. Jest tutaj taki ala gabinet z miejscem do podrinkowania, jak i również miejsce do ćwiczenia na symulatorze medycznym. No patrzcie, jak oni na siebie patrzą z miłością. A Don tak dba o swoją posiadłość, że nawet czyści asfalt przed domem. Poza tym do miasta wprowadzona jest jeszcze rodzina Hak, jak i również rodzice od Przyjemniaczkowej, te tam stare próchne czy coś takiego. Ale u nich praktycznie nic się nie dzieje, zostali oni tylko wprowadzeni po to, żeby tworzyli jakieś tam zgrane tło z tą resztą miasta. No i to tyle, jeśli chodzi o cały update mojego Miłowa. Dajcie znać, jak podobają Wam się wątki, które zastosowałam w mojej rozgrywce. Nie zapomnijcie też o kciuku w górę, jeśli podobają Wam się tego rodzaju filmy. Dzięki za oglądanie i do następnego. Pa, pa! Boże, to jest tęcza. Zawsze jest tęcza? Nie, już znikła. Ale motyw. Nie masz tej tęczy.